Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na miesiąc kwiecień 2022 dla raka. Energia ogólna w tym miesiącu. Ósemka kielichów. Miłe w tym miesiącu. Sąd. Niemiłe w tym miesiącu. Król mieczy. Co jest za nami? Szóstka mieczy. Sprawy zawodowe. Królowa kielichów. Sprawy uczuciowe. Trójka kielichów. Zdrowie. Piątka pentakli. Rada. Paź mieczy. Energia ogólna. Ósemka kielichów. Raki są bardzo emocjonalne. Rak trzyma w sobie te złe, jak również te dobre emocje. Ósemka kielichów pokazuje, że człowiek musi wybrać się w nową drogę dla siebie, aby zdobyć nowe doświadczenia i przekonania. Również ósemka kielichów pokazuje, że długo pracowaliśmy, aby móc pozostać w tym związku lub w tej pracy. I dużo w to zainwestowaliśmy, ale to nie wystarczyło. To są również zmienne decyzje, oddalenie fizyczne i emocjonalne. Miłe w tym miesiącu, sąd ostateczny. Bardzo ważne jest wybaczenie, aby ruszyć w nową drogę. W ciągu najbliższych tygodni należy wprowadzić ważne zmiany, które dadzą lepsze życie. Również zakończy się problem, który ciągnie się od dłuższego czasu. Również miłe będzie nasze zrozumienie i wkroczenie ponownie na swoją ścieżkę, bo tutaj było mocne zejście z kursu. Zanim wejdziesz na swoją ścieżkę, to rozlicz się z przeszłością, bo tylko w ten sposób będziesz mogła, mógł narodzić się ponownie. Niemiłe w tym miesiącu, król mieczy. Może nam się nie udać nawiązać kontakt z mężczyzną. Niemiła może być krytyka, surowa ocena, sprawy prawne, wojownicze nastawienie, również takie opowiedzenie się za prawdą.
Co jest za nami? Szóstka mieczy. Za nami może być podróż, podróże. Za nami jest zmiana poglądów, zmiana pracy, zmiana w związku. Za nami są napięcia, zmiana taktyki. Za nami jest pomoc. Za nami jest brak kontroli nad czymś albo nad kimś. Również to jest taki zmarnowany wysiłek. Ale to jest za nami. Sprawy zawodowe, Królowa Kielichów. To jest takie rozliczenie się z kobietą. Pieniądze dla kobiety. W jakimś stopniu ta kobieta będzie pomocna, ale za coś trzeba będzie zapłacić. Również możemy załatwić sprawy formalne z kobietą. Sprawy uczuciowe, trójka kielichów. Na tym polu będzie miło, będzie zabawnie. To też jest impreza, spotkania, nowe znajomości, romanse. Czysta zabawa, ale bez żadnych zobowiązań, ani obowiązków, ani deklaracji. Tutaj trzeba postawić coś na coś nowego. Zdrowie, piątka pentakli. Zwróć uwagę na dietę oraz na swój stan psychiczny. Rada, giermek mieczy. Idź swoją drogą i zachowaj zdrowy dystans. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłości. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.